Cześć, witajcie, Szumo z tej strony. Słuchajcie, jak zwykle sobie coś tam wykombinowałem. Pewnie to już będzie jeden z ostatnich materiałów w tym roku. Mam takie tutaj urządzenie do sprawdzania świec zapłonowych w silnikach benzynowych. Teraz tak, dlaczego ja chcę zrobić test? Tam w sieci widzę, są filmy, testują ludzie te urządzenia, ale testują na nowych świecach, a ja nie chciałem właśnie robić tego na nowych, tylko chciałem zrobić na starych. Bo co mi z tego, że właściwie to tylko sprawdzimy, czy urządzenie nam działa na nowych świecach, prawda? A tu chodzi o to, żeby też pokazać działanie tego urządzenia na używanych świecach bądź niedziałających, nie? Włożymy sobie świecę, stara, dobra, poczciwa iskra, słuchajcie. Idziemy. Zobaczymy, czy mnie pokopie. Troszkę. Troszkę mnie połaskotało, ale myślę, że przebieg tej iskry widać tam. No dobra, słuchajcie. Widać, że impulsy są tutaj wyzwalane przez te zielone LEDy. One nam pokazują, że są dwa gniazda. Czerwona sygnalizuje załączenie urządzenia. Tak, no to już tam na tych filmach ktoś już prezentował, właśnie na nowych świecach porównywał chyba bodajże świecę normalną i irydową. Zielone, tak jak już pewnie mówiłem wcześniej, słyszymy, że wyzwalają nam się impulsy w gniazdach. Jedziemy z tematem. No, dobra. Dalsze części, dalsze próby i szczeliny. Tutaj mam różnego rodzaju świece. No. Mam NGK, mam Czempiona, mam nawet iskrę starą. Mam tutaj też NGK irydową. Włożymy sobie iskrę.
No, urządzenie widać, że działa. Po moich przeróbkach oczywiście. Bo jak wkładałem świecę, to w ogóle nawet tutaj masa dotykała, natomiast ten dodatni nie dotykał. Musiałem podnieść tam sobie to wszystko do góry. Tak? Nie wiem, do jakich to świec jest, ale... Dobra, widzicie, że przebieg iskry jest. Ta iskra jest taka, można powiedzieć, nie za tęga jak na normalną świecę. Z tym, że to jest świeca wymieniona, więc przyniosłem używane świece. Nie interesują mnie nowe, bo nowe to są nowe. Chciałem stare zobaczyć. Dobra, włożymy sobie mgiełkę. Tutaj jak widać już przebieg tej iskry. O, zobaczcie, chodzi, chodzi i przerywa. Tutaj się nic specjalnego nie dzieje nam z tą świecą. Jak ją uniosę do góry, to przebija nam tutaj do obudowy. O, trochę mnie to trzepie, ale wam pokażę. Bo ja muszę wszystkiego dotknąć. Tutaj między obudową a masą świecy jest przebicie. Weźmiemy sobie kolejną świecę. No tutaj widać, że już przebieg tej iskry jest ok. Tu jest dwa gniazda, można dwie równolegle <clears throat> świece sprawdzić. Teraz zrobię taki manewr, ponieważ reanimowałem tą świecę. Zrobię jej większą przerwę, ponieważ ona miała już tak wypalony i o dziwo nie grot dodatni ten biegun, tylko minusowy. <clears throat> Dobra, jedziemy z koksem, nie? Widać tam? <clears throat> Widać, dobra. Muszę dać na maksa, żeby było tam coś widać, bo znowu jak zgaszę światło, żeby było to dobrze widać, to będzie ziarno na filmie. Jak widzicie, ta iskra jest, ale też ona tutaj zwiększona teraz jest przerwa. Teraz sobie ją zmniejszymy. Jak to kiedyś starym sposobem, trzasko beton i gra muzyka, nie? Słuchajcie, dobra. Mamy tu szczelinomierz 0,6, 0,65, no to jest. Ustawimy przerwę na 0,65. Dobra. Jedziemy, zobaczymy, co się będzie działo teraz. Zobaczcie, jaka jest teraz iskra.
Bierzemy kolejną. Irydowa nie chce chodzić. Ma czasami takie przebłyski, jakby chciała. Tutaj przebija na obudowę. Widzicie, między obudową a świecą iskry przeskakują, czyli wyładowanie jest, a sama świeca jako świeca nie chce za bardzo sobie chodzić. Ta iskra tak niemrawo tam przeskakuje. Bierzemy następną. I tutaj już widzimy, że na tej świecy kolejnej iskra jest. Lubię porobić sobie takie, słuchajcie, doświadczenia. Sprawdzimy jej przerwę. Grot jest wypalony, minusowy. Zresztą to nawet widać. Zobaczcie, troszeczkę zwiększyłem jej przerwę i ona już przerywa, ta świeca. Więc teraz po co ten film nagrywam, właściwie ten materiał? No po to, żeby pokazać Wam właśnie, jakie znaczenie mają przerwy w świecach, właśnie jak już świeca jest zużyta. Często wyskakują nam wypadania zapłonów. Często mamy uszkodzone na przykład cewki, prawda, które też mogą być spowodowane uszkodzeniem świecy. Teraz mam jeszcze tutaj takie ustrojstwo. Oczywiście patencik już sobie do tego ustrojstwa zrobiłem. Jak świeca jest gdzieś tam głęboko w gnieździe, to tego przewodu raczej nam by się nie udało założyć bez takiego pomocnika. I teraz do czego to służy? Służy to do tego, żeby sprawdzić, tu jest żarówka taka, i to służy do sprawdzenia przebiegu napięcia na przewodach wysokiego napięcia i cewki. Tu się podłącza przewód wysokiego, a to zakłada się na świecę i wtedy widzimy, jaki jest przebieg. Czyli możemy sobie tym sprawdzić ewentualnie przewody, cewkę. Włączymy to sobie to ustrojstwo tu, damy sobie przebieg i teraz jak widać ta żarówka świeci się pełnym kolorem, powiedzmy. Wyładowanie jest pełne na tą żarówkę. W momencie, kiedy zbliżę grot do masy, żarówka zaczyna nam przygasać, nie?
To znaczy, że mamy gdzieś tam przebicie. Ta sama historia wyjdzie w aucie. Jeżeli będziemy mieli coś z cewką lub z przewodami, ta żarówka nie będzie nam świeciła pełnym kolorem, tylko będzie nam przerywała. Ale to pokażę Wam na aucie, to urządzenie. Podłączymy sobie fizycznie do samochodu i wtedy sobie popatrzymy na przebieg. Odpalimy auto i zobaczymy przebieg tego napięcia na tej próbówce. Także po krótkiej przerwie sprawdzimy na aucie. Hello? Na czym najlepiej się sprawdza? Na klienta aucie, nie? Jak się coś schrzani. Nie no, żartowałem. Słuchajcie, wjechałem swoim szerszeniem. Wjechałem swoim szerszeniem i na moim szerszeniu, słuchajcie, zrobimy sobie test tego przyrządu. Wyjmiemy sobie faję z pierwszego cylindra i podłączymy tam właśnie sobie ten przewód. Zobaczcie, jak on jest tam daleko. O, to jest nierealna sprawa, żeby go tam włożyć. Tutaj sobie zapniemy przewód wysokiego, a na urządzeniu będziemy widzieli przebieg iskry, jak go odpalimy. Czy wyładowania prądu właściwie, wysokiego napięcia. Myślę, że widać jest dobrze. Teraz gdyby nam się coś działo z przewodem wysokiego napięcia bądź cewką, no to ta żaróweczka by nam tak nie mrygała. Także takie proste urządzenie, fajne. I można sobie posprawdzać każdy cylinder, nie? Widzicie, i silnik pracuje na wszystkich cylindrach. Przez tą próbówkę przechodzi nam tylko napięcie, pokazując właśnie, w którym momencie ma zapłon nasza świeca. Silnik nierówno pracuje, zobaczcie. I teraz mamy przebicie do obudowy na tym pierwszym cylindrze, czyli mamy zasymulowane przebicie przewodów bądź cewki. Tak jakby nam cewka nie chodziła na przykład na tym cylindrze, prawda? On przebija wtedy, przez tą izolację mi przebija, zobaczcie. I teraz damy mu oddechnąć. Widzicie, jest przebieg ładnie tej naszej iskry i żaróweczka nam ładnie świeci. Teraz w momencie, kiedy mamy problem z przewodami bądź z cewką, zobaczcie. Zrobię mu przebicie znowu.
Widzicie, co się dzieje? Przebicie na przewodach, przebicie z cewki albo cewka nie działa, w ogóle nie mamy nic, nie? Teraz mamy normalny, prawidłowy przebieg zapłonu. No więc to tak wygląda. Urządzenie już widzieliście do testowania świec. Więc to by było na tyle. Słuchajcie, wszystkiego dobrego wszystkim życzę w nowym roku. No i do zobaczyska. W takim razie trzymajcie się ciepło. Szumu nadawał, hejka.